Dzień dobry. Cześć widzowie, witam Was serdecznie. No niestety bez prezesa chwilowo. Może do nas dołączy, zobaczymy. Aktualnie gra z kolegami, ze swoją dziewczyną i sobie tam rozmawiają, nie wiem, na, na Discordzie czy na innym komunikatorze, tak więc nie będę go namawiał. Bo wiecie, bo tak to by musiał przyjść ze złym humorem, więc... Ale za to my się zabierzemy za to, co tygrysy lubią najbardziej. To na koniec sto pięćdziesiąt jeden zostawiam. Boosterek ScarletViolett do losowania dla Was, bo akurat nie było Stellara i zrobimy małą odmianę. Dzisiaj tak, otworzymy sobie Prismaticzka, Poster Collection i E T B K. Zaczynamy od E T B, bo chcę zobaczyć tą prześliczną promeczkę Eevee. Jest prześliczna karta. <clears throat> Nie wiem jak Wam, różnie naszemu widzowi udało się dropnąć Umbreona. Serdecznie mu gratulujemy jeszcze raz, Hismon. Dobra robota, let's go. Oby jeszcze jeden się trafił. Powiem wam szczerze, nie mam uczuć otwierając te, te, ten set. Różnie bywało. Z pierwszego wyciągali godpaki, wyciągali, nie wyciągali nic z E T B-ków, tylko dopiero po kilku E T B-kach, a my sobie zobaczymy, jakie tu mamy karcioszki do trafienia. Na dzień dobry już jest, są dwa Leafeony. Tak więc szczerze powiedziawszy, to nie mam jakoś uczuć co do tego setu. Tu już Florioniki dwa. Strasznie. Mówiłem wam, że będę go mas-, masterował, ale jednak koszty masterowania takiego setu to są okrutnie drogie. Stwierdziłem jednak, że znaczy będziemy sobie coś otwierać cyklicznie co jakiś czas, jakiś produkt na pewno, że be-, będziemy próbować coś trafić, ale skupimy się raczej na kończeniu sto pięćdziesiąt jeden. Jak wiecie, muszę go wydropić albo wymienić ewentualnie. Brakuje mi Charizarda, Blastoise'a i Reversa Hypno. Zajmiemy się Paldean Fates, będzie Crowning Dominika i będziemy w to bardziej uderzać. No i Prismatic w międzyczasie, no i w marcu wychodzi Team Rocket. Na tym też się będę skupiał. Zobaczymy, jak to będzie cen-, cenowo wy-, wychodzić i jakie karty, jeżeli mi wszystko pozwoli. Jest tutaj ten Umbreonik śliczny. Najdroższa karta. Jeżeli mi wszystko pozwoli, no to wtedy będziemy go próbować masterować, tak? Żeby mieć cały, bo to też jest taki następca sto pięćdziesiąt jeden. I może by jeszcze Fossila zrobili do, do tego, to już będzie wszystko. Książeczka śliczna. Ogólnie bardzo śliczne są pudełka. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Kosteczki. Znaczniki klasyczne, kosteczki ładne. Ładny kolorek. Nie powiem. Dostawię sobie tego E T B-czka tak, żeby zobaczyć, co tutaj się dzieje. Wyciągniemy sobie tą zasłonkę. <clears throat> Koszulki. Śliczniusie. Dla samych koszulek bym kupił jeszcze jeden. Klasycznie energię, tylko z, z innym wzorem. I teraz fajnie to robią, bo robią już od któregoś, od, chyba od poprzedniego setu również. Tak pakują.
Promeczkę razem z tymi przekładkami. I ona jest sztywniejsza, przez to się nie gnie, nie jest, nie jest bananowa, jest dużo lepiej zachowana. I bardzo ładny centering. Zostawimy sobie w takim stanie, jakim jest. No i mamy to. dziewięć. dziewięć boostereczków. dziewięć. Mamy to. Zobaczymy. First Pack Magic, widzowie. I tutaj jest God Paczek i dziękuję. Dajcie znać w komentarzu. Otwieraliście? Już, już troszkę wiem, jak tam u Was z openingiem. Tu się chyba też jedną do przodu. I też o holo energia. Pięknie. Fajnie. Na dzień dobry mamy holo energię. Lecimy. First Pack Magic. Pinsir. Black Belt Training. Budew. Pupitar. Carmin. Great Tusk Ancient. Briar. Lacy Rivers. Flareon Rivers. Pięknie. Ale bez Pokebola. I Munkidori Holo. No nic. Pierwsza paczuszka. U mnie klasycznie. Nie ma prezesa, pewnie nic nie będzie. Coś tak czuję, ale nic. Otwieram, otwieram ten set, tak jak wam mówię, bez żadnych jakichś specjalnych nadziei, ani nic takiego. Po prostu otwieramy go i patrzymy, co się dzieje, bo różnie bywa. Jak na dzisiaj ceny boosterów i w ogóle tego, co się dzieje, są astronomiczne. Ale tak naprawdę to sami jako kolekcjonerzy wyhypowaliśmy te ceny tak naprawdę. I nie ma się tutaj co dziwić, bo to jest zwykła energia. Dobra, lecimy. Basic Energy, Professor Research, Duskull, Houndoom, Dreepy. Coś jest. Heatran, Rescue Board, zespoilerowałem, Professor Turo Scenario i Bronzor Pokeball. Pięknie, pierwszy rewersik w Pokeballu. Ładnie, fajnie. Drakloak i Blood Moon Ursaluna Holo. Ładnie, pierwszy Pokeball. Niby jest trafialność jedna na trzy paczki. Master Ball jedna chyba na sześć. Czy na dziewięć? Secret Illustration Rare jedna na sto czterdzieści cztery? Jakoś tak. Jakoś tak to leciało. Tak więc, żeby tutaj coś trafić, to to trzeba mieć naprawdę czystego farta albo dużo paczek otwierać. Oglądałem Pokirewa, sporo tego otworzył. Naprawdę i różnie tam z dropem bywało, więc zobaczymy. Eevee! Pięknie odkładamy na bok do Eevee kolekcji. Larry Skill, Dunspace, Professor Sadas, Vitality, Bronzor, Etern Weasel, Applin, Dunsparce i Sylveon Holo. Też sobie go zakoszulkujemy. Każda niby ta ewolucja, ale chyba w reversie są najdroższe. No ja tak jak mówiłem, tutaj nic nie będzie. Ja, ja mam takie szczęście, chociaż nie mówimy jeszcze nic. Mamy jeszcze posterka, co prawda w tym posterku jak widziałem, to no, ładnie dropiło niektórym. Oglądałem, to jeden miał, w każdym boosterze miał drop. Ale bardzo się cieszę, że będę miał ten plakat. Proszę, Energia Holo, znowu dropik. Lecimy. Miltank, Habanberry, Noibat, Black Belts Training. Chciałbym sobie jakiegoś trenera trafić na jakąś, no najlepiej to ewolucję, ale to już nawet o tym nie mówię. Houndoom, Pokeball, albo jakiegoś Master Balla na przykład, Umbreona, o Seaking, Dusknoir Holo, on też dobrze stoi. Już nie mówię o jakiejś tej Secret Illustration Rare, bo ja nie mam takiego farta. Ale tak, <clears throat> jakby to powiedzieć, przynajmniej wy macie kodziki. Zbierajcie, grajcie. Lecimy. Kolejny boosterek. Ile tam jeszcze zostało nam? Cztery. Piąty. Jak na razie nic fajnego nam nie dropnęło. Applin, Sneasel, Hoothoot, Rescue Board, Come on, Prismatic Evolution. Let's make some money. Area Zero Underspeed. Explores Guidance, Rivers, Suicune i Teal Mask Ogerpon E X. Basic. To chyba na pewno jest grywalna karta. E X-ik. I do tego mamy jeszcze... Co? Nic nie mamy. Nie mamy żadnego Pokebola. Tak. Dobra. Coś tam się trafiło. Jest jakiś E X-ik pierwszy. Coś, coś tam jest, ale słabo. Ja trafiłem akurat <clears throat> tego E T B K, że nic nie będzie. No niestety, takie życie. Fan Rotom. Już się przyzwyczaiłem po sto pięćdziesiąt jeden. Hippopotas, bo to jest następca. Budew, Slowking. Evolving Skies jak otwierałem też nigdy szczęścia nie miałem, to tak więc się trzeba przyzwyczaić. Kieran, Roaring Moon, Ancient, Holo. Lecimy dalej. Tu nawet nie ma co komentować. <laughs> Tak naprawdę. No dlatego tak jak wam mówię, ja się raczej skupię teraz na Fatesie, skończeniu sto pięćdziesiąt jeden, chyba że tutaj odda na grubo. Fajnie, energia holo w tych tinach i skończę set i jeszcze ewentualnie Crown Zenith w międzyczasie, oczekując na Team Rocket. No i może coś Prismatica otworzymy, jak się trafi w jakiejś fajnej cenie, to będziemy otwierać, ale rzadziej niż wszyscy inni. Hawlucha, Pokeball, fajnie. Kolejny Pokeballik.
Slowking i Espeon Holo. Ładnie. To w sumie jak dla mnie to trzy dropy, bo ta holówka też. Jeszcze energia. Pięknie, ognista. No na, na, na tych energiach to nie wiem, czy będę autografy składał, a może się pomyśli. I Hawlucha w Pokeballu, pięknie. To nie jest źle, powiem wam. Tak szczerze powiedziawszy. To odkładamy. Tu jest następny Pokeball. O, tu jest energia niezakoszulkowana. Już ją koszulkujemy. Energię też można liczyć jako drop. Przynajmniej ja sobie tak liczę. Bo to jest dosyć fajne. No to jest rewersik zwykły, ale rewersik. Holo, holo, energia kolejna. Kolejny Pokeball, o. No więc mamy tak, na razie jeszcze są dwa boosterki. Teal Mask, Ogerpon E X. Do tego tak. Sylveon, Espeon Holo, Bronzor Pokeball, Houndoom Pokeball, Hawlucha po-, Pokeball, to już są trzy, to i tak fajnie. Trzy energie Holo, to też fajnie. I Flareon w rewersie. Spoko. Nawet jak na ten set, to przyznam, że tak całkiem, całkiem przyjemnie podrobiło. No ale wiadomo, każdy liczy na, na tą właśnie jedną, jedyną kartę, albo na najlepiej to na Godpaka, nie? Wiadomo. Każdy by chciał Godpaczka trafić. A widziałem, że się trafiali u nas w Polsce. Serdecznie gratuluję. To jest naprawdę lepiej jak w Totolotka wygrać teraz. Seaking. Ale i tak wiadomo, że każdy by narzekał. O, Jolteon w rewersiku, pięknie. Whimsicott. Każdy by narzekał później na centering albo na coś, że nie są dziesiątkami po gradingu. Zawsze by się na coś trafiło. Last pack z E T B K. Prismatic Evolution. Secik świeżutki, nowiutki. Ostatnia paczka z E T B K. dziewięć boosterów. Zaraz sobie podsumujemy. Ale i tak Promeczka wygrywa. Prześliczny Eevee. Słodziutko śpi tak. Cudownie. Uwielbiam tego Pokemona. Zaraz po Charizardzie. Ale jak chodzi o jakieś <clears throat> zawody słodkości, to Eevee, Eevee wygrywa. A wy jakie na przykład lubicie Eeveelucję? Która jest u was pierwsza Eeveelucja? Dajcie znać w komentarzu. Haban Berry, Shaymin. Ja właśnie, u mnie jest Jolteon. Jolteon jest u mnie numerem jeden, jak chodzi o to. Houndoom albo właśnie Espeon.
Okidoki. Nie ma nic. Tak więc podsumowując, te dropiki co były, plus Jolteonik w reversiku. Fajnie. Parę ewolucji się trafiło. A teraz przechodzimy do posterka. Mam nadzieję, że będę miał jak pokazać Wam plakat z uwagi na mały, mały plan i małą i kamerkę taka jaka jest. Na razie taka musi być, ale sto pięćdziesiąt jeden się jakoś udało. Fajnie, bo tutaj są trzy promeczki akurat. No tych niestety nie rozdam, chyba że mi się trafi jeszcze jakiś poster w fajnej cenie, to będę Wam oczywiście rozdawał te plakaty wraz z promkami. Promeczki sobie zabezpieczymy za chwilę. Tutaj mamy trzy boostereczki. W Empiku one były chyba w spoko cenie. Bindera mi się tylko nie udało dorwać. Niestety. Wszystkie już wyszły, i, a później trafiłem w tak horrendalnej cenie, że niestety już mnie nie było stać na binder. A tutaj co my tu mamy? Ewolucję mamy pewnie. Mam nadzieję, że coś, coś by... Aha, bo on jest taki. Z jednej strony mamy plakat Eevee, to Wam nie pokażę, bo jest cały. A z drugiej strony mamy... Na górze są Evolucje, a tutaj mamy wszystkie karty pokazane. No niestety z uwagi na brak miejsca nie pokażę, ale wrzucę Wam na przykład na kartę społeczności, jak powieszę na ścianę, żeby tak sobie po prostu mogło zobaczyć osoby, których na przykład nie, traf-, nie udało się trafić. Tutaj mamy trzy, trzy boostereczki. Lecimy. Espeon, Umbreon jest bardzo ładny. I każda ewolucja, ale ja jako fanatyk tych bardziej, tych pierwszych stu pięćdziesięciu pierwszych Pokemonów, to z tych pierwszych trzech najlepsza jest według mnie oczywiście Jolteon jest najlepszy. Najagresywniej tak fajnie wygląda. Dobra, lecimy. Ostatnie trzy paszuczki. Zobaczymy, co tutaj się uda trafić. Uda się w ogóle coś trafić, czy nic? Suicune, Buddy Buddy Poffin, Kieran, Hippopotas, Black Belt Training i Atticus. Trener. Mówiłem postery. Właśnie widziałem, że posterki wszędzie dobrze drobią. To się udało. O, kończą mi się małe koszulki. Akurat będzie trzeba do dużej. Atticusik się trafił. Ładnie, ładnie. W końcu jakiś fajny trener. To znaczy, że już tutaj chyba nic nie będzie. Wsadzimy go sobie do, od razu do toploaderka. Tak się właśnie prezentuje zabezpieczona karcioszka od razu po wyjęciu z boosterka. To nie ma co czekać, nie ma co odkładać, żeby się nie porysowało od razu do miękkiej koszulki jednej, później do drugiej i ewentualnie jak jest coś właśnie warta, a ta chyba coś jest warta, tak mi się wydaje, to do, wtedy do toploaderka.
No wiem, te pokebole też powinienem wsadzić do toploaderów, ale one są na razie bezpieczne, bezpośrednio do koszulki są włożone, tak więc lecimy. Energia ognista, drugi booster, został jeszcze jeden. I na bok. Let's go, Prismatic Evolution, pokaż coś. Buneary Seeking, bo zaraz cię, może sto pięćdziesiąt jeden się przegoni, oby. Screamtail, Ancient, Buneary Pokeball. Tropik. Oj, coś jest. Coś jest, coś jest, coś jest, jest. Może to... Trzy, oby, cztery. Terapagos E X. No nic, ale też ładnie. Ładnie, ładnie, ładnie. Fajny E X się trafił i trener. I jeszcze Pokeballik się trafił do tego. Pięknie. <clears throat> Last pack, Prismatic. Last opportunity. Ostatnia szansa, żeby tutaj trafić coś, coś wartościowego. Lecimy, let's go. Prismatic Evolution, pokaż pazurka, pokaż coś, pokaż, że potrafisz. Lecimy, Basic Energy. Hoothoot, Black Belt's Training, Riolu, Professor Research, Professor Sada Vitality, Ancient, Bronzor, Earthen Vessel, Ancient, jest i Pokeball, Hoothoot. To już jest dobrze. Bardzo dobrze mi podrobił tych Pokeballi. Mamy Spritz Reverse i Archaludon Holo. No nic. No i ale macie porównanie. W jednym posterze były dwa Pokebole i Eksik fajny, Terapagos. I do tego Atticusik się trafił. I tyle w Prismatiku z moich możliwości. Tu nawet by ręka prezesa chyba nie pomogła. Do tego mamy tak. Jolteonic Reversik, Bronzor, Pokeball, Houndoom, Pokeball, Hawlucha, Pokeball. Żadnego Masterbola się nie udało trafić niestety. Trzy Energie Holo, Flareon Reverse, Sylveon Holo, Espeon Holo, Teal Mask Ogerpon E X i Eevee. Tak więc tyle mamy z Prismatica. Sporo, tak bym powiedział. Jak na ten set to sporo. A teraz przechodzimy do czegoś, co jest bliższe memu sercu, czyli mamy dwa tiny sto pięćdziesiąt jeden.
Gengarka sobie zostawimy na później z uwagi na drugi poziom co do zbierania. Po, zaraz po Charizardzie. To jest Gengar u mnie. Numer dwa Pokémon. Też będziemy Gengarka szukać z różnych setów, ale najpierw muszę sobie uzupełnić tutaj. Tutaj mamy oczywiście dwa boosterki. To są te tiny, które tak bardzo dobrze dropiły. Monetka kolejna smocza. Tak jakby ktoś potrzebował, to mogę dorzucić. Do jakiejś wygranej czy coś, to możecie dać znać. Przepraszam Was za ten dźwięk zamykanej puszki. I dwa boostereczki sto pięćdziesiąt jeden. Tutaj może się różne rzeczy dziać, dlatego pozwolicie, że sobie szybki porządek zrobię, żeby mi się karty nie wymieszały, bo mogą się wymieszać. Dobrze, mamy porządeczek, powiedzmy, najwyżej pospadają. Lecimy, sto pięćdziesiąt jeden, let's go, First Pack Magic. First Pack Magic z Tina. Z tych tinów, które tak bardzo przynosiły fajnego dropika ostatnio. Co tak fajnie podrobiły. Lecimy, First Pack Magic. Energia. Diglett. Mamy Drowzee, let's go, sto pięćdziesiąt jeden. Mamy Bulbasaura, Dratini, Bill's Transfer, Golbat, Puszka z Dragonite'em, zobaczymy, proszę. Leftovers, Magnemite Reverse, pierwszy, Doduo Reverse i Weezing Holo. No niestety, pierwszy rozgrzewkowy. Starałem się podchodzić do tego openingu tych tinów jakoś bez emocji, ale no nie da się. Dla mnie jest to dosyć ważna chwila. Mam nadzieję, że coś tutaj jest. Zostały mi tylko trzy karty. Trzy karty do odtworzenia swojego setu z dzieciństwa. Własnoręcznie wyciągnięte albo wymienione. Nic nie było kupione jako singiel. Dlatego bardzo bym chciał, żeby coś dzisiaj udało dzisiaj trafić i żebym mógł sobie uzupełnić. Nawet tego Hypno Reversa, żebym dzisiaj trafił. Seadra, Pinsir Reverse, Tentacruel, Vaporeon. Niestety pierwszy tin nic nie oddał. Możliwe, że tutaj nic nie będzie w tych tinach. Obydwóch. I tak niestety zakończymy ten smutny odcineczek. To się wyrówna z dropami z poprzedniego odcinka. Można tak powiedzieć. Szału nie ma. No ale... O, fajna energia. Mroczna. Super fajny pieniążek. Brakuje mi jeszcze raz. Mam pięć. Jeszcze trzy muszę tiny dorwać, których nie mam. I oczywiście Gengar z opisem. No i tutaj mamy dwa boostereczki również. Z przejakże zacnej serii sto pięćdziesiąt jeden. Lecimy z pierwszym.
Jestem pełen nadziei, mam nadzieję, że tutaj coś jest. Chociaż cokolwiek, już <laughs> nawet nie mówię o tym, żeby cokolwiek, żeby mi chociaż dropnęło. Jest energia, już jest drop. Pierwszy booster, lecimy. Energia. Squirtle. Lickitung. Venonat. P J. Rapidash. Nidorina. Raticate. Rigid Band Reverse. Victreebel Reverse i Beedrill Holo. Tak jak mówiłem, w tym też chyba nic nie będzie. I tak niestety smutno będziemy musieli zakończyć odcinek. No a jeszcze losowanko, właśnie. Jeszcze ktoś z Was tutaj się dzisiaj mu się poszczęści. Lecimy. Ostatni. Last Pack Magic. No niestety. Nie oddało tym razem. Koffing, Tangela, Grimer, Psyduck, Hitmonlee, Wartortle, Hypno, Antique Fossil, Dratini, Wigglytuff E X. Mamy jeden drop, dropik. Jeden, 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 jedyny. Tyle było w dwóch tinach sto pięćdziesiąt jeden. No niestety. Szukamy dalej. Czyli nadal mi brakuje trzech kart. Och, <clears throat> no nic. Trochę się roz-, jestem rozczarowany, no ale to nie można tutaj na nikogo być ani zły, ani nikt tutaj nie jest winny. No niestety, tak wyszło. A więc tak, teraz dla Was rozlosujemy boostereczek Scarlet Violet, ufundowany przez partnera naszego kanału, mister Pugi. Link do sklepu macie w opisie. Po zarejestrowaniu się z kodem NieJestesGruby macie siedem procent zniżki na cały asortyment Pokémon. Tak więc serdecznie zapraszam, zobaczcie sobie, jak to tam wygląda. Link do strony macie w opisie, tak samo w opisie filmu macie maila do kontaktu ze mną oraz linki do wszystkich mediów społecznościowych, Instagrama, TikToka i tak dalej, i tak dalej. Niestety na TikToka nie mam czasu, nie jestem tam aktywny, du-, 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 długo tam nic nie było nowego, ale możecie dać obserwację, jeżeli chcecie. Dobra, losujemy i o, żółta była pierwsza. I dzisiejszym szczęśliwcem jest Aga Gada T C G. Serdecznie Ci gratuluję, koleżanko po fachu. Wygrywasz u mnie boosterek Scarlet and Violet.
Odezwij się, mail, <clears throat> w opisie filmu masz mail do mnie, do kontaktu i omówimy sobie szczegóły opisania, yy, znaczy przekazania Ci tego oto wygranego boosterka. Jeżeli pozwolisz, otworzymy go na giveaway breaku, wtedy się pochwalisz wszystkim, co tutaj jest, yy, wszystkim i wtedy oczywiście również Ci wysyłam yy, cały ten booster, jeżeli jesteś zainteresowana kartami, które w nim będą. To nic, kochani widzowie, to tyle. Życzę Wam miłej środy. No niestety, niestety, nie oddało. No. Tak jak mówiłem, to nie wina prezesa, ani nikogo innego po prostu. Szczęście w nieszczęściu, można powiedzieć. No nic, serdecznie Was pozdrawiam. Mam nadzieję, że Wam i życzę Wam bardzo dużo dropików, że Wam chociaż oddało coś w tym Prismatiku. I zapraszam Was na niedzielę. W niedzielę co będziemy otwierać? Jeszcze nie wiem, zobaczymy, co prezes wybierze. Będziemy jechać na zakupy i się okaże. Tak więc jeszcze raz serdecznie gratuluję. Aga Gada T C G. Zapraszam Cię do opisu filmu, tam jest mail do kontaktu ze mną. <clears throat> Serdecznie Ci gratuluję. Wygrywasz boosterek Scarlet Violet. I do zobaczenia w niedzielę. Trzymajcie się, cześć!